I moi mili, skręcamy się na wydechu w lewą stronę. Włóżcie zgięcie prawego łokcia pod prawą stopę. Cały czas czujemy rozciągnięcie prawego pośladka zewnętrznej strony prawego uda. Głęboki wdech w pozycji. Długi wydech. Głęboki wdech, mocny brzuch. I długi wydech, wciągaj pępek. Kieruj prawe kolano w dół do maty i na prawo. Wdech. Długi wydech, mocny brzuch. Jeszcze jeden wdech. I z wydechem wciągnij pępek, wróć do centrum. Zmieniamy sobie stopę, odstaw prawą stopę równolegle do lewej. I z wydechem kładziemy lewą stopę na prawe udo nad prawym kolanem. Lewe kolano skieruj w dół do maty i do boku. Przenieś łapki do tyłu, odepchnij się z wdechem, unieś mostek wysoko. Zachowaj proste plecy. I wydech, wciągnij brzuch. I wdech raz, rozciągamy lewy pośladek zewnętrzną stronę lewego uda, wydech. I wdech dwa, otwieramy lewe biodro. Wydech, wciągaj brzuch. Wdech trzy. I wydech, mocny pępek. Wdech cztery. I z wydechem wciągnij brzuch, wkładamy zgięcie prawego łokcia w lewą stopę, skręcamy się w lewą stronę, to jest łagodniejsza wersja, albo przenieście sobie zgięcie prawego łokcia pod lewe kolano, mocniejsza wersja. Ściągajcie prawą łapką lewą nogę w dół w kierunku maty, otwieramy lewe biodro, lewe kolano idzie w lewo i po. Głęboki wdech i wydech, raz, mocny brzuch. Wdech dwa. I wydech, wciągaj pępek. I wdech trzy. Wydech. Wdech cztery. I z wydechem wciągnij brzuch, wróć do centrum. Tym razem przenosimy zgięcie lewego łokcia w lewą stopę. Skręcamy się z wydechem w prawą stronę. Odejmujemy sobie lewą stopę. Zgięciem lewego łokcia kierujcie lewe kolano w dół do maty i w lewą stronę. I wdech raz. Wydech, wciągaj brzuch. Wdech dwa. Wydech, mocny pępek. Wdech trzy. Wydech.
I wdech 4. I z wydechem wciągnij brzuch, wróć do centrum, odłóż lewą stopę, trzęsiemy mięśniami. Dowolnym sposobem przejdź do deseczki. Z wdechem deska, podwiń kość ogonową, vinyasa, wydech chaturanga, wdech pies z głową w górę i wydech pies z głową w dół. I uwaga, skaczemy bądź przechodzimy. Znowu do środka maty, siadamy na guzach kulszowych, na kościach pośladków, odgarnijcie je na boki. Przygotujcie sobie w razie czego kostki po dwóch stronach bioder na płasko, odsuwamy je wygodnie od siebie. Teraz unosimy prawą nogę, ustawiamy kolano w kącie 90 stopni. Kierujemy sobie prawe kolano na prawą stronę, obejmujemy je zgięciem prawego łokcia, a lewą dłonią trzymamy prawą stopę i przyciągamy nogę do mostka. Plecy są proste, nie garbimy się w ten sposób, wychodzimy mostkiem wysoko, jednocześnie kierujemy prawe kolano w prawą stronę, tu zachowujecie kąt 90 stopni. I wdech raz, na wciągniętym brzuchu możesz, wydech, wciągając mocniej pępek, pokołysać nogą w biodrze na boki delikatnie. Wdech dwa. Poczuj otwarcie prawego biodra i wydech. I wdech trzy, mocny, mocny brzuch. I wydech, wciągaj pępek. Wdech 4. Wydech. I wdech 5. Uwaga, z wydechem wciągnij brzuch, przełóż prawą stopę za lewe kolano, weź wdech, przyciągnij się lewym zgięciem łokcia pod prawym kolanem i z wydechem skręt w prawą stronę. Wciskamy prawy pośladek w matę i wdech raz, wariant pierwszy, łapka na macie, wydech, wciągaj brzuch. Wdech dwa, wariant drugi, prawa łapka na lewym biodrze. I wydech, wciągaj pępek. I wdech trzy, barki w dół od uszu. I wydech, mocny, mocny brzuch. I wdech 4. I z wydechem wciągnij brzuch, wróć do centrum. Od razu wracamy do wariantu. Prawe kolano kąt 90 stopni, lewa łapka na prawą stopę, zgięcie prawego łokcia na prawe kolano. Na mocnym brzuchu, wychodząc mostkiem do przodu, na prostych plecach. Rozruszajcie jeszcze delikatnie prawą nogę w biodrze. I teraz spróbujcie sobie unieść prawe ramię w górę. Przenosimy je pod prawą nogą i wkładamy sobie prawy bark pod prawe udo, ok? Przenieście sobie prawą łapkę do boku, zapieramy się łapką o matę. Próbujemy przenieść sobie lewą łapkę na zewnętrzną krawędź prawej stopy i lekko doprostować prawą nogę. I cały czas odpychajcie się tutaj prawym tricepsem od tyłu prawego uda, ok? Zapieramy się tu. I wdech raz, mocny brzuch, mocne otwarcie biodra. Wydech, wciągaj pępek. I wdech dwa.
Wydech. Wdech 3. Mocny, mocny brzuch. Wydech, odpychaj się prawą łapką też od maty. Wdech 4. I wydech. I wdech 5. Uwaga. Z wydechem łapki połóż po dwóch stronach bioder. Prawa noga nie zsuwa się z maty. Jeśli chcesz, możesz wziąć klocki, położyć sobie na nich łapki na płasko. Klocki lekko wysunąć do przodu przed biodra. Klocki wąsko i teraz z wdechem unosimy się w górę i próbujemy oderwać lewą nogę, a prawa jest na naszym prawym tricepsie. Wydech raz. I wdech dwa, mocny brzuch. I wydech. I wdech trzy, mocno odpychaj się łapkami od maty, od klocków. I wydech. I wdech 4. I wydech. I wdech 5. I z wydechem wciągnij brzuch, lewa pięta na matę. Mocno odpychając się łapkami od klocków od maty, siadamy. Ok. Vinyasa, druga noga. Przejdźcie sobie dowolnym sposobem przez vinyasę. Wdech deseczka, wydech chaturanga, wdech pies z głową w górę i wydech pies z głową w dół. I znowu z wdechem przejście bądź przeskok do przodu maty, siadamy na guzach kulszowych, kościach pośladków. Ogarniamy sobie skórę na boki. Prawa noga prosta, lewa, kolano kąt 90 stopni. Obejmujemy lewe kolano od zewnątrz zgięciem lewego łokcia. Prawą nogą chwytamy za lewą stopę. Wychodźcie mostkiem do przodu, trzymajcie proste plecy. I wdech raz. Czujemy rozciągnięcie lewy pośladek, lewe udo, wydech. I wdech dwa, możecie lekko rozruszać lewą nogę w biodrze, wydech, wciągaj brzuch. I wdech trzy, przyciągaj nogę do klatki piersiowej, wydech, wciągaj pępek. Wdech cztery, lewe kolano 90 stopni. I wydech, mocny, mocny brzuch. I wdech 5. I wydech, wciągnij brzuch, przestaw lewą stopę za prawe kolano. I z wdechem połóż zgięcie prawego łokcia pod lewym kolanem. I z wydechem skręcamy się w lewo. Wciskaj mocniej lewy pośladek w matę. I wdech raz, ciągnie zewnętrzna strona lewego uda. I wydech, wciągaj brzuch. I wdech dwa. Uwaga, drugi wariant dla chętnych. Z wydechem być może lewa łapka na prawe biodro. I wdech 3. I wydech, mocny pępek. Wdech 4.
Wydech. I wdech 5. Uwaga. Z wydechem wciągnij brzuch, wróć do centrum, unosimy znowu lewą nogę w górę, lewe kolano kąt 90 stopni, obejmujemy zgięciem lewego łokcia od zewnętrznej, lewe kolano prawą łapką chwytamy za prawą, za lewą stopę. Wciągnij mocno brzuch, utrzymaj proste plecy, rozruszaj jeszcze delikatnie lewą nogę w biodrze, zasysaj pępek, cały czas oddychaj, poczuj coraz większą elastyczność w lewym biodrze. Mostek do przodu. Mocny brzuch. I teraz uwaga, jeśli masz ochotę, trzymamy lewą łapkę prawą dłonią. Z wdechem prostujemy lewe ramię i przenosimy je sobie pod lewą nogą. Przenosimy lewy bark pod lewe udo. Prostujesz sobie lewą łapkę do boku, odpychasz się nią. Nasz lewy triceps siedzi na tyle lewego uda. Prawą łapkę przenosimy na zewnętrzną krawędź lewej stopy. I wdech raz, spróbuj prostować nogę tylko tyle, ile możesz. I wydech, wciągaj brzuch, zapieraj się lewym tricepsem o tył lewego uda. Wdech dwa, mocny, mocny brzuch, mocne rozciąganie w biodrze. I wydech, wciągaj pępek. I wdech trzy, mocno zassany brzuch. I wydech. I wdech cztery. I wydech, wciągaj pępek. I wdech 5. Uwaga, możesz zostać tutaj, albo zrób wydech, połóż łapki na macie. Jeśli chcesz, możesz użyć klocków. Znowu klocki na płasko, bardzo wąsko po dwóch stronach bioder. Zapieraj się tyłem lewego ramienia o lewe udo i z wydechem unosimy się w górę. Na wydechu dodajemy prawą nogę. Zostajemy na 5 oddechów. Wdech raz. I wydech, mocny brzuch. Wdech dwa. I wydech. Wdech 3. Wydech. Wdech 4. I wydech. I wdech 5. I z wydechem wciągnij brzuch. Prawa pięta na matę, delikatnie pośladki. I wdech. Rozluźniamy, odstawiamy na razie klocki na boki. Przejdźcie sobie przez jedną winiaskę. Z wdechem deseczka. I wydech chaturanga. I wdech pies z głową w górę. Wydech pies z głową w dół. Uwaga, jeśli nie robicie lotosów, miejcie splecione nogi, jak do siadu skrzyżnego. Przechodzimy sobie na matę.
I teraz na chwileczkę otworzymy jeszcze biodra. Jeśli nie będziecie robić lotosów, zostańcie sobie w siadzie skrzyżnym, a później chwyćcie się pod piszczelami, unieście nogi, przyciągnijcie mostek do ud i w tej pozycji podtrzymujcie się za piszczele, ok? Albo przenieście sobie zgięcia łokci pod kolanami i zostańcie tu. Co pewien czas, to kilka oddechów zmieniajcie skrzyżowanie kostek, podciągajcie się pod łydkami, wypychając mostek w górę, doklejając łopatki do pleców. Jeśli uda Wam się złączyć dłonie, super, ale nie na siłę. Jak będziemy robić lotosy, różne warianty, zostańcie w tej pozycji, a jak przejdziemy do Urdhva Dhanurasana, do Urdhva Padmasana odwróconego lotosu, zróbcie sobie świecę. Jeśli jej nie robicie, to połóżcie się na płasko na macie, weźcie klocek, podłóżcie pod kość krzyżową i unieście nogi do wiparity karani, ok? W ten sposób. Uwaga. Kładziemy się jeszcze wszyscy na macie i teraz przejdźcie sobie do szczęśliwego dziecka. Dajcie stopy szeroko i spróbujcie chwycić się jak najwyżej, nawet za zewnętrzne krawędzie stóp. Ściągajcie kolana w dół. Zróbcie też taki myk, jeśli Wam się uda. Włóżcie ramiona od wewnętrznej strony nóg i teraz przenieście pod kolanami sobie łokcie i chwyćcie dłońmi za zewnętrzne krawędzie stóp. Ściągajcie kość ogonową do maty. Poczujcie mocne rozciągnięcie po wewnętrznych stronach ud. Zasysamy pępek, stopy flex, jakbyśmy chcieli stanąć płasko na suficie. I wdech raz. Ściągamy kolana w dół. Wydech, wciągasz brzuch, ściągaj kość ogonową do maty. Wdech dwa. Podbródek do mostka. I wydech, wciągaj brzuch, płaskie dolne plecy. I wdech trzy, staramy się schodzić kolanami w dół, dawać nogi na boki. I wydech, wciągaj brzuch. I wdech cztery. I wydech, oddalaj barki od uszu. I wdech pięć. Uwaga, możesz zostać tu, jeśli nie zakładasz nóg za głowę. Wydech, zostań w szczęśliwym dziecku. Jeśli zakładasz nogi za głowę, najpierw złam sobie stopy, zostaw ramiona wewnątrz i teraz staraj się wędrować barkami jak najwyżej pod łydki. Jeśli kość ogonowa oderwie się od maty, nic nie szkodzi. Unieś głowę, podbródek do mostka i na mocnym brzuchu spróbuj przewędrować sobie stopami za głowę, skrzyżować je. Jeśli poczujesz mocne napięcie w lędźwiach, rozciągnięcie w lędźwiach, odpuść pozycję, ok? Na razie kość ogonowa może się unieść z maty. Mamy lekko zaplecane nogi, wchodzimy barkami jak najdalej pod łydki. Pod kolana wciągamy brzuch. Jeśli poczujesz dyskomfort w pozycji, to poczujesz wciągnięcie mocne w lędźwiach albo ucisk w brzuchu, wtedy rozplącz się, zostań w szczęśliwym dziecku. W tej pozycji możecie kontrolować stopy, trzymać je, nie czujemy ucisku stóp na głowę, na szyję. Jeśli jest wszystko ok, to dłonie na pośladki albo próbujemy prostować mocny brzuch. Niektórzy położą dłonie na macie, ale uważajcie na mocny docisk wtedy lędźwi, ok?
Jeśli będzie za mocny, wycofujemy dłonie do poprzednich wariantów. Mocny brzuch, kostki są skrzyżowane wygodnie. Wyciągajcie nogi w tył. Starajcie się ciągnąć stopami w górę, żeby nie naciskać na głowę, na szyję. Mocny brzuch i wdech raz. I wydech, wciągaj pępek. Na razie nie wchodź głęboko do pozycji. Wdech dwa. Robisz tylko tyle, ile możesz. I wydech, wciągaj brzuch. Czujesz przyjemny masaż góry pleców. I wdech trzy. Mocny, mocny brzuch. I wydech, staraj się ciągnąć stopami w tył, bez naciskania na głowę, na szyję. Wdech 4. Jakbyśmy chcieli prostować nogi w kolanach, ok? Wydech, wciągaj brzuch. I wdech 5. I z wydechem wychodzimy. Wciągasz mocniej brzuch, uginasz bardziej kolana, rozluźniasz stopy, rozplątujesz, przeniesiesz sobie dłonie na stopy, jedną podkładasz pod tył głowy, bardzo delikatnie drugą dłoń trzymasz na stopach, na wydechu kręg po kręgu. Schodzisz sobie w dół na matę i stopy na szerokość bioder, ramiona wzdłuż ciała. Z wydechem wszyscy wychodzimy ze szczęśliwego dziecka. Setu Bandhasana, miednica na chwilkę w górę. I wydech, zapieraj się tyłami ramion, przenoś ciężar ciała na nogi. I wdech, oddal barki od uszu. Odpychaj się od trycepsów i dłoni. Wydech, wciągaj brzuch w pozycji. I jeszcze jeden wdech, 3. Mocna pozycja. I z wydechem kręg po kręgu od łopatek w dół. Weź wdech przez dowolny bok, wychodząc sobie w górę, przed nami lotos. Jeśli go nie robicie, zostańcie w takim siadzie skrzyżnym, ok? I spróbujcie sobie, jeśli nie robicie lotosa, nie zrobicie tolasany uniesienia się w górę w lotosie, to w siadzie skrzyżnym połóżcie sobie klocki przy biodrach i spróbujcie się unieść w górę i oderwać w ten sposób stopy. Kilka razy, ok? Klocki stabilne, drewniane, korkowe, o dowolnej wysokości. Balansujemy. Jeśli zrobicie lotos, zostawcie sobie nogę, którą zwykle automatycznie zakładacie później na dole i weźcie nogę, którą zakładacie pierwszą. Zaokrąglamy sobie plecy. Ruszamy nogą w biodrze i na mocnym, mocnym brzuchu, czując rozciągnięcie w pośladku i po zewnętrznej stronie uda, kierujemy sobie naszą stopę na przeciwne biodro. Zasysamy pępek, przyciągamy nogę do siebie, kierujemy kolano w dół. Zakładamy nogę na biodrze, mocny, mocny brzuch. Druga noga, przenieście ją sobie do przodu i spróbujcie założyć na drugie biodro. I teraz, żeby się stopy nie ześlizgiwały, uruchamiamy przywodziciele. Mocny brzuch. Stopy trochę flex, pięty wciskają nam się w biodra. Jeżeli wszystko jest ok, nie czujecie kłucia napięcia w kolanach, zostańcie. Jeżeli pojawi się jakieś kłucie napięcie, zrezygnujcie z pozycji, zostańcie w siadzie skrzyżnym.
Dłonie przy biodrach, cztery strony świata tolasana. Wdech, miednica w górę, kolana wyżej i wydech, pośladki na matę. Obracamy się o 90 stopni. I wdech, miednica w górę, kolana wyżej. I wydech, pośladki na matę, obrót o 90 stopni. I wdech, miednica w górę, kolana wyżej. I wydech, wciągnij brzuch, pośladki na matę. Obrót 90 stopni. I wdech, kolana w górę, pośladki wyżej, kolana do góry bardziej. Ok? I wydech. Siadamy na macie. Jeśli nie robicie garba pindasany, możecie tu zostać w tolasanie, czyli do 3 bądź do 5 zrobić sobie 3 razy powtórzenia w tej pozycji. Możecie też użyć klocków. Ja spróbuję dzisiaj zrobić z Wami garba pindasanę. O, jeśli nie robicie garby, to robicie tolasanę na klockach, ok? Garba pindasana jest dość mocna i zależy od nastroju naszego ciała. Unosimy kolana, chwytamy się pod kolanami i tu już możecie być w takiej pozycji, próbując utrzymać równowagę. W garbie przyciskamy sobie nasze dłonie, przedramiona i łokcie w przerwie między łydkami a udami. Jeśli macie śliskie leginsy, to się uda. Jeśli macie matowe, nie uda się. Mnie się dziś udało, aczkolwiek jeśli bardzo mocno ściskacie przedramiona aż do czerwienienia i sinienia, zrezygnujcie z tej pozycji, ok? Możemy złączyć dłonie albo je rozłączyć. W garbie plecy są lekko zaokrąglone, mocny brzuch, mocny pępek. Ta pozycja wychodzi nam, jak jesteśmy bardzo dobrze rozgrzani, spoceni, ale nie przemęczeni. Jak otworzyliśmy dobrze biodra i uelastyczniliśmy nasze pasma biodrowo-piszczelowe. W pełnej garbie musicie przesunąć jeszcze mocniej ramiona, poczuć, jak wasze bicepsy się napinają i dotykacie sobie twarzy. Proponuję, żeby na początku to było dotknięcie kciukami i opuszkami palców wskazujących bardzo delikatne. Jeżeli czujecie, że za bardzo ciągną was ramiona, złóżcie sobie dłonie albo zostawcie je rozłożone. I zostajemy sobie na 5 oddechów. Wdech raz. I wydech, wciągaj brzuch. Wdech dwa. I wydech, mocny pępek, garba pindasana, płód w łonie matki. Wdech 3. I wydech, wciskaj pięty w biodra, aktywuj przywodziciele w lotosie. Wdech 4. I wydech, wciągaj brzuch, pępek do kręgosłupa. I wdech 5. I wydech, wciągnij brzuch, oddal dłonie od twarzy. Jeśli możesz, złącz je na moment, weź wdech. Unieś mostek wyżej. I teraz z wydechem na mocnym brzuchu zacznij wyciągać przedramiona i dłonie z przerwy między łydką a udem. Ja sobie zakładałam raz na początku jedno przedramię, później drugie. Tym oto sposobem wytrzymałam tą pozycję. Jeżeli masz dosyć lotosa, rozplącz nogi, przejdź przez winiasę, przejdź do świecy. Jeśli nie robisz lotosa, przejdź do świecy.
Albo połóż się na macie, już porozciągaj. Jeśli jesteś w lotosie, chcesz zrobić urdhva padmasanę, czyli odwrócony lotos. Przesuwamy nasze kuce i warkoczyki na głowę. Mamy łapki splecione do lotosu. Teraz z wydechem połóżcie się na macie, na płasko. Oddalamy barki od uszu. Mamy nogi w lotosie i na wdechu unosimy sobie pośladki wysoko, zsuwamy tyły ramion na szerokość barków, zapieramy się tricepsami o matę i zostajemy w takiej półświece w lotosie. Możesz być tu cały czas, wydłużać szyję, oddalać barki od uszu. Jeśli czujesz ucisk na głowę, szyję, zrezygnuj dziś z tej pozycji, ok? Zostań w niej na kilka oddechów, jeśli czujesz się dobrze, z nogami splecionymi do lotosa. Możesz oczywiście też mieć nogi splecione jak do siadu skrzyżnego. Przenieś ciężar ciała, jak jesteś w podparciu na tyłach ramion, barkach. Przenieś ciężar ciała na łokcie, tricepsy. Odpychaj się tyłami ramion od maty, wciągaj brzuch. Z wydechem, z wdechem pozostaw zassany pępek. Na wdechu pępek zassany, żebra rozchodzą się na boki. Z wydechem wciągasz mocniej brzuch. Pracujemy mula bandą. Złap równowagę na barkach i powolutku spróbuj podeprzeć bardzo delikatnie kolana. Barki rozstaw szeroko. Ciężar ciała nie przechodzi na kark, na głowę, szyję. Trzymasz go na cienkiej linii, barkach i karku. Mocny brzuch. Dłonie delikatnie podpierają kolana, nie napierają na nie mocno. Patrzysz na pępek, pracujesz z mula bandą, zaciskasz mięśnie krocza, mięśnie dna miednicy. Wdech, wydech. Pępek do kręgosłupa. Subtelna praca z mula bandą, mocny brzuch. Jeśli czujesz się stabilnie, możesz próbować unosić siłą nóg kolana bardziej w górę, a tylko dłonie idą za lekkim ruchem kolan, podpierając je. Pełna koncentracja, pełna medytacja w asanie. Trzymaj ciężar ciała na barkach. Nie pozwól, żeby przechodził w górę. On bardziej przechodzi w razie czego w dół na barki i na łopatki, żebyś mógł, mogła położyć się plecami na macie. Nigdy nie przenosimy go na głowę, szyję i trzymamy mocny brzuch, mocną mula bandę. Pełna koncentracja w pozycji. Możesz łączyć oddech ujjayi, szumiący w gardle. I jeszcze 5 oddechów w każdej pozycji w świecy albo w urdhva padmasanie.
No i po 5 oddechach z wydechem. Tyły ramion na matę, dłonie na plecy. Weź wdech. Przenieś ciężar ciała bardziej na tyły ramion, na łokcie. I na wydechu na mocnym brzuchu, przenosząc sobie dłonie po plecach do pośladków. Na mocnym brzuchu kręg po kręgu od łopatek. Przechodzimy sobie w dół na matę. Nie puszczajcie gwałtownie pośladków. Rozplączcie powolutku nogi. Rozluźnijcie je. O, jak pięknie. Jeśli byliście w świecy, też wychodzimy powolutku. Możemy po lotosie zrobić rowerek nogami. Bardzo fajny. Tyle czasu, ile potrzebujecie. I przed nami tylko jeszcze kontrasana.